Cześć, witajcie kochani w nowym teście podkładu. Dzisiaj będziemy testować nowość marki Miss Sporty, czyli podkład Naturally Perfect Match. To jest już drugi podkład tej serii, ponieważ jest dostępny podkład Naturally Perfect, który występuje w tubce. Ja go testowałam już na kanale jakiś czas temu. Tutaj wyświetli Wam się filmik, jeśli jeszcze go nie widzieliście, tak żebyście mogli porównać oba te podkłady. Ten ma mieć naturalne wykończenie, takie wyrównujące koloryt, nawilżające właściwości, wygładzające skórę, jednocześnie lekki, nie zapychający porów, także jestem bardzo jego ciekawa, tym bardziej, że ostatnio sięgam właśnie po takie lżejsze, delikatniejsze podkłady. Ta wersja, jak widzicie, znajduje się w szklanym opakowaniu z pompką. Mamy tutaj 30 ml produktu, ważne jest 24 miesiące od otwarcia. Jego cena stacjonarnie to 34 zł w Rossmannach, w sieci znalazłam za 25, także oczywiście link, gdzie go kupić najtaniej, znajdziecie na dole w opisie. Występuje w 5 odcieniach, ja sama wybrałam środkowy, czyli mam tutaj odcień 160 Vanilla o ciepłych tonach, ponieważ dwa jaśniejsze miały bardziej neutralno różowe tony i ten stwierdziłam, że będzie najlepszy dla mnie. Ja ostatnio złapałam troszeczkę słońca, dlatego ten odcień wydaje mi się, że będzie dla mnie odpowiedni. Także przechodzimy do testu. Na początek wylałam sobie odrobinę tego podkładu na dłoń, tak żeby sprawdzić jego konsystencję, jak się zachowuje na skórze. Generalnie jest taki bardzo kremowy na samym początku, ładnie się rozprowadza. Nie widzę, żeby się jakkolwiek mazał czy zostawiał smugi. Kolor, jak widzicie, jest w ciepłej tonacji, trochę żółty, trochę wpada w pomarańczowe tony. Zobaczymy, jak się dopasuje na mojej skórze, na twarzy. I wykończenie póki co jeszcze nie zastygł. Jest właśnie takie bardzo mokre, rozświetlono, nawilżające, a krycie rzeczywiście wypada fajnie, ponieważ żyłki w tym momencie nie są za bardzo widoczne. Także bym określiła, że na pewno będzie to średnie krycie, ale zobaczymy, jak będzie to wyglądało na twarzy. Ale co mogę Wam powiedzieć, to on powoli wysycha tutaj mi na ręce i zmienia się w taką bardziej pudrową wersję. Robi się troszeczkę bardziej suchy pod palcami, ale dalej jest jednocześnie kremowy. Także taka kremowo-pudrowa konsystencja i raczej będzie taki dosyć intensywny blask na skórze. No ale przejdziemy do najważniejszej części, czyli testu na twarzy. Na początek zaaplikuję standardowo na połowę twarzy, tak żebyście mogli zobaczyć poziom krycia, mogli porównać z drugą stroną, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Miss Sporty Naturally Perfect Match to podkład do twarzy o wegańskiej formule. Kosmetyk idealnie dopasowuje się do skóry, sprawiając, że cera zyskuje nieskazitelnie gładki wygląd i naturalne wykończenie. Wyrównuje koloryt, maskuje niedoskonałości, nadając twarzy wypoczęty, pełen energii i witalności wygląd. Nie daje nieestetycznego efektu maski, ponadto posiada właściwości nawilżające. Dzięki lekkiej konsystencji łatwo się rozprowadza, pokrywając skórę cienką, ale idealnie kryjącą warstwą. Kosmetyk nie obciąża cery i nie zatyka porów. Ma długotrwałą konsystencję, a mimo to z łatwością można go zmyć za pomocą kosmetyków do demakijażu. Tak prezentuje się pierwsza warstwa tego podkładu nałożona pędzlem i co mogę Wam powiedzieć, to rozprowadził się niesamowicie szybko, bezproblemowo i nie stworzył żadnych smug. Ładnie wyrównał koloryt, jednocześnie tworząc jedną, jednolitą, cieniutką warstwę. Faktycznie bardzo mi się podoba to, jak wygląda teraz na skórze, ponieważ Tutaj zaczerwienienia są w większości tak stłumione, delikatnie prześwitują, jakieś niedoskonałości większe także troszeczkę są widoczne, dzięki czemu naturalne jest bardzo wykończenie i wygląda, jakbym nie miała w tym momencie podkładu właśnie na tej połówce twarzy, że wygląda to niesamowicie naturalnie, możecie sobie porównać z drugą stroną. Wiadomo, różnica jest duża, ponieważ ja twarzy nie opalam, mam zawsze filtr SPF 50 na twarzy, dlatego też jest różnica koloru między moją twarzą a resztą ciała. Tutaj właśnie ten kolor już, jak widzicie, jest spójny z moim ciałem, ale tak naprawdę dalej jest właśnie taki naturalny bardzo efekt. Tutaj zaczerwienienia są bardzo mocno widoczne, tu właśnie stłumione i wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Teraz zacznę nakładać drugą warstwę, żeby zobaczyć, czy możemy tutaj to krycie budować i do jakiego jesteśmy w stanie tutaj właśnie krycia dodać. I od razu mogę Wam powiedzieć, że nie zostawia żadnych smug. Ja tutaj tak wklepuję, ale bardzo ładnie się buduje. I teraz jest takie fajne, średnie krycie. Ja akurat bardzo lubię tego typu podkłady, ponieważ na co dzień jesteśmy w stanie uzyskać bardzo delikatny efekt, cieniutką warstwę możemy nałożyć i naturalne wykończenie, a w momencie, kiedy, wiecie, szykujemy się na wieczór, robimy mocniejszy makijaż, dobudowujemy krycie i jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę porządny, taki bardziej glam make-up. To jest akurat fajne, ale w momencie, kiedy będziecie używać częściej właśnie go w dwóch warstwach, o mocniejszym kryciu będziecie chcieli ten efekt uzyskać, no to jednak nie będzie on aż tak dobrze wydajny, ponieważ musimy nałożyć te dwie warstwy podkładu na twarz. Niemniej jednak bardzo podoba mi się efekt na skórze, ponieważ widzicie, tutaj wykończenie jest takie bardzo naturalne, świetliste, ale takie rozświetlone, nawilżone, a nie drobinkowo, więc nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, właściwości rozświetlających typowo, tylko po prostu taki zdrowy, naturalny glow. Podoba mi się, jak to wygląda. Teraz krycie jest na takim średnim poziomie, zakryte są niedoskonałości, zaczerwienienia i twarz wygląda nieskazitelnie, więc podoba mi się, jak to wygląda. Teraz jeszcze zobaczcie sobie z drugiej strony, jak to się prezentuje. Tutaj na tą połowę twarzy nałożyłam właśnie ten podkład pędzlem. A teraz przejdziemy na drugą stronę twarzy i tutaj do aplikacji użyję zwilżonej gąbeczki. Tutaj w przypadku aplikacji gąbką dokładnie ta sama bajka. Po pierwszej warstwie, jak widzicie, jest fajnie wyrównany koloryt, równomierny efekt, bezproblemowo się rozłożył, nie potworzył żadnych plam, smug, nic takiego, ale widzicie różnicę tutaj w kryciu, także odrobinę w kolorze. Tutaj w miejscach, gdzie mam mocniejsze krycie nałożony ten podkład pędzlem, faktycznie ten kolor wydaje się ciemniejszy niż tutaj po lewej stronie. Wydaje mi się, że ten podkład nie ciemnieje, po prostu mocniejszy jest kolor w przypadku takiego pełnego krycia. Tutaj mamy ten delikatny efekt. Tutaj oczywiście teraz sprawdzimy możliwości budowania krycia właśnie przy użyciu gąbki. Akurat najbardziej lubię podkład gąbką aplikować, ale wiem, że sporo z Was dalej używa pędzli, dlatego też właśnie są dwie zawsze opcje aplikacji wszystkich podkładów w testach. Jak widzicie, jak najbardziej to krycie możemy budować także przy użyciu gąbki. Teraz uzyskałam identyczny efekt na jednej i na drugiej połówce i nawet wykończenie wydaje się niemalże takie samo. Tutaj oczywiście ten podkład już ma większą chwilę, żeby się wchłonąć, wyschnąć, Na twarzy tutaj jest teraz troszeczkę nieco bardziej świetlisty efekt świeżo po aplikacji, ale też zazwyczaj gąbka daje takie wykończenie bardziej świetliste, nawilżone, ale tak naprawdę efekt jest niemalże identyczny i w tym momencie, mimo mocnego odbijania się światła tutaj od skóry, to rzeczywiście pory są fajnie wygładzone i wyglądają ładnie, a po przypudrowaniu oczywiście ten efekt będzie jeszcze lepszy. No póki co wygląda to dobrze, jestem ciekawa, czy faktycznie będzie długotrwałym podkładem, czy ładnie się utrzyma dzisiaj w ciągu dnia, czy się nie będzie wyświecał. Zacznijmy teraz odliczać. Trwałość tego podkładu jest dokładnie 15:56. Ja teraz poza kamerą dokończę makijaż i wrócę do Was z podsumowaniem, jak aplikowałam się inne produkty na ten podkład i też żebyście mogli zobaczyć ten podkład już w skończonym makijażu. Tak prezentuje się skończony makijaż. Całość przypudrowałam pudrem Coty Airspun, czyli standardowo jak we wszystkich testach podkładów. I jak możecie zobaczyć, mimo użycia silnie matującego pudru, to dalej to nawilżone wykończenie przebija spod tego pudru. Odbija się delikatnie światło od twarzy, dzięki czemu jest zachowany taki bardzo naturalny, zdrowy efekt, który mi się niezmiernie podoba. Ja uwielbiam to w podkładach. Ja nie lubię takiego stricte matowego wykończenia i zazwyczaj jak używam takich bardziej matujących podkładów, to wtedy muszę się spryskać mgiełką, żeby dodać trochę takiego efektu właśnie naturalności i takiego zdrowego glow. Bardzo mi się podoba, jak wygląda, pory są wygładzone, nie było żadnych problemów z aplikacją czy połączeniem się korektora z podkładem, czy z aplikacją produktów do konturowania. Jak widzicie, wszystko wygląda przepięknie. Podkład jest bardzo lekki, niewyczuwalny na twarzy rzeczywiście, mimo dwóch warstw podkładu dalej to ten efekt jest bardzo delikatny na skórze, niewyczuwalny i też ten podkład nie ma zapachu, więc najprawdopodobniej sprawdzi się dobrze u osób, które raczej źle reagują na perfumy w kosmetykach, także możecie śmiało testować. Ja jestem ciekawa, jak się utrzyma w ciągu dnia, ponieważ póki co bardzo mi się podoba, także Wy się dowiecie zaraz, a ja po 8 godzinach noszenia do Was wrócę tutaj. Wracam w sumie po równo 9 godzinach, jest 57 minut po północy. No i jak zachował się podkład w ciągu dnia? Dobrze mi się go nosiło, nie czułam go na twarzy w ogóle. Jeśli chodzi o stan, to jak widzicie, delikatnie się wyświecił, nie w jakiś znaczący sposób. Absolutnie mi to nie przeszkadza. Troszeczkę tutaj się wyświecił właśnie na środkowej części policzków i odrobinę na czole, tak naprawdę. Wszedł mi tutaj w załamania właśnie w zmarszczkę lwią i troszeczkę popękał tutaj w tych załamaniach od uśmiechu. No i co chciałam wam powiedzieć, no to ja mam katar, ale tylko raz w sumie <laughs> smarkałam dzisiaj nosząc ten podkład. No i nie mam w ogóle podkładu tutaj na skrzydełkach nosa, także testu takiego przecierania stricte nie zdał, ale nie starł się w żadnym innym miejscu. Mimo tego, że w sumie przymierzyłam kilka rzeczy, ponieważ pakowałam się do wyjazdu I faktycznie, wiecie, sprawdzałam, co pasuje do siebie i tak dalej. Także mógł odrobinę oberwać jednak ubraniami podczas tego przymierzania, ale nie jest to w żaden sposób na twarzy widoczne. W momencie, kiedy nie macie mocnej mimiki twarzy, kiedy nie macie większych załamań na skórze, jakichś bruzd mocniejszych zmarszczek, no to będzie ok. Ogólnie marka Miss Sporty raczej jest skierowana do osób, wiecie, bardziej nastoletnich, czy takich młodych, dorosłych osób, więc faktycznie do takiej skóry wydaje mi się, że będzie jak najbardziej odpowiedni. No mi się podoba, na pewno będę go testowała dalej. Nie skreślam go po tym dzisiejszym teście i jestem ciekawa, jak się sprawdzi na dłuższą metę, także możecie mi dać znać także, jak się u Was ten podkład sprawdził, jak go oceniacie. A to już by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!